Po upływie około dwudziestu czterech godzin od naniesienia ostatniej warstwy uszczelnienia przystępujemy do przyklejania okładziny na ścianach łazienki. Pracę rozpoczynamy od dokładnego wymierzenia i zaplanowania układu płytek oraz linii fug. Do przyklejenia płytek używamy elastycznej zaprawy klejowej Sopro F F czterysta pięćdziesiąt lub wzmocnionej zaprawy klejowej Sopro F B K trzysta siedemdziesiąt dwa Extra w przypadku płytek o mniejszych formatach. Zaprawę klejową mieszamy z wodą w odpowiednich proporcjach do momentu osiągnięcia jednolitej konsystencji. Po czasie dojrzewania, czyli upływie około trzech do pięciu minut, zaprawę klejową mieszamy jeszcze raz. Uwaga! Ponowne rozmieszanie zapraw cementowych jest bardzo istotne, ponieważ pozwala na równomierne rozprowadzenie wysokiej jakości dodatków chemicznych znajdujących się w zaprawie. W naszej przykładowej łazience zastosujemy płytki gresowe w połączeniu z mozaiką kamienną. W tym przypadku klejenie płytek zaczynamy od krawędzi linii wanny. Płytki układamy, przykładając do siebie ich boczne krawędzie. Następnie wtapiamy płytkę w zaprawę klejową, odsuwając, a następnie przysuwając krawędzie do siebie, pamiętając o pozostawieniu jednolitych szerokości szczelin fugowych. Zaprawy klejowe Sopro charakteryzują się doskonałymi właściwościami roboczymi. Nawet duże formaty płytek są stabilne i nie mają tendencji do spływania po powierzchni ścian. Uwaga! Szczeliny fugowe pomiędzy płytkami powinny być czyste i pozbawione kleju, który może mieć negatywny wpływ na kolor przyszłej fugi. Do przyklejania mozaiki szklanej i kamiennej polecamy stosować specjalne białe zaprawy klejowe, takie jak na przykład Sopro F F czterysta pięćdziesiąt pięć lub Sopro numer jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Mieszane z odpowiednią ilością wody wymagają powtórnego wymieszania po czasie dojrzewania. Mozaikę z kamienia naturalnego będziemy przyklejali na białą zaprawę klejową, dlatego tak ważne jest, aby pozostałe na mozaikę miejsce było czyste i wolne od kleju użytego do przyklejania płytek gresowych. Specjalne zaprawy klejowe stworzone na bazie białego cementu nie przebarwiają wrażliwych kamieni naturalnych. Mozaika szklana pozostaje jednolita, bez nieestetycznych przebarwień powstałych podczas używania szarego kleju.
Jeżeli podłoga w łazience nie będzie ogrzewana, kolejność wszystkich prac jest następująca. Gruntujemy podłoże gruntem G P dwieście sześćdziesiąt trzy lub G D siedemset czterdzieści dziewięć. Uszczelniamy całą powierzchnię dwiema warstwami hydroizolacji Sopro F D F pięćset dwadzieścia pięć lub Sopro D S F pięćset dwadzieścia trzy. Przyklejamy płytki za pomocą elastycznej zaprawy klejowej Sopro F F czterysta pięćdziesiąt lub wzmocnionej zaprawy klejowej Sopro F B K trzysta siedemdziesiąt dwa Extra. Jeżeli podłoga w łazience będzie wykonywana z użyciem elektrycznej maty grzewczej przeznaczonej do pomieszczeń wilgotnych, to kolejność prac powinna być następująca. Na zagruntowanym podłożu gruntem G P dwieście sześćdziesiąt trzy lub G D siedemset czterdzieści dziewięć przyklejamy na całej ogrzewanej powierzchni płyty Sopro F D P pięćset pięćdziesiąt osiem przy użyciu wysokoelastycznej zaprawy klejowej, na przykład Sopro F K M X L lub Sopro numer jeden klasy S jeden. Uszczelniamy całą powierzchnię dwiema warstwami hydroizolacji Sopro F D F pięćset dwadzieścia pięć lub Sopro D S F pięćset dwadzieścia trzy. Następnie rozkładamy warstwę wysokoplastycznego kleju i wtapiamy w nią elektryczną matę grzewczą. Po wyschnięciu raz jeszcze nakładamy zaprawę klejową i przyklejamy płytki. Używanie specjalnych zapraw w konsystencji półpłynnej umożliwia uzyskanie pełnego przylegania płytki, co eliminuje problemy z pleśnią, grzybami i drobnoustrojami, które mogą się rozwijać w pustych przestrzeniach podpłytkowych. W naszej łazience z ogrzewaniem podłogowym wodnym zastosujemy do przyklejania płytek elastyczną podłogową zaprawę klejową Sopro K P S dwieście sześćdziesiąt cztery, która umożliwia wybór konsystencji zaprawy w zależności od wielkości i rodzaju okładziny. Można też używać wysokoelastycznej zaprawy klejowej Sopro numer jeden klasy S jeden. Przed fugowaniem polerowanych płytek gresowych posiadających zabezpieczenie powierzchni warstwą parafiny lub wosku konieczne jest ich usunięcie przy pomocy specjalnego preparatu Sopro O W E siedemset piętnaście. Nanosimy preparat na płytki, a następnie po zwilżeniu wodą wycieramy powierzchnię. Uwaga! Nieusunięty wosk może spowodować trwałe przebarwienia gresu podczas fugowania.
Do fugowania okładzin w łazienkach używamy elastycznych zapraw Sopro Safir pięć lub Sopro Brillant. Szeroka paleta barw daje możliwość dopasowania fugi do każdej okładziny. Sopro dysponuje specjalnymi wzornikami, które zadowolą najbardziej wymagających klientów i sprawią, że dobór koloru fugi będzie prosty i przyjemny. Zaprawę fugową Sopro Safir pięć mieszamy z wodą w odpowiednich proporcjach. Sopro Safir pięć i Sopro Brillant to zaprawy o właściwościach hydrofobowych i antybakteryjnych, które obok wysokiej szczelności są wysoko alkaliczne, co powoduje brak problemów z grzybami i pleśniami oraz łatwość utrzymania fug w czystości. Pamiętajmy, by po upływie czasu dojrzewania zaprawy zamieszać raz jeszcze. Zaprawę fugową wykładamy na powierzchnię i przy użyciu packi do fugowania Sopro wprowadzamy w szczeliny, pamiętając o pozostawieniu miejsca na elastyczną fugę dylatacyjną w narożach lub ewentualnych dylatacjach. Do fugowania mozaiki z kamienia naturalnego zalecamy stosowanie fugi Sopro Brillant, ponieważ jej specjalne składniki nie przebarwiają kamieni naturalnych. Sopro Brillant charakteryzuje się wysoką plastycznością i łatwością wypełniania przestrzeni fugowych. Ważne jest to, by po wstępnym związaniu zaprawy kształtować i zmywać powierzchnię okładziny ukośnie w stosunku do siatki spoin przy pomocy packi do zmywania fug oraz wiadra z rolkami Sopro. Fugowanie podłogi wykonujemy identycznie jak w przypadku ścian przy użyciu elastycznej zaprawy fugowej Sopro Safir pięć. Po związaniu fugi przystępujemy do wypełniania szczelin dylatacyjnych sznurem P E R pięćset sześćdziesiąt siedem, wciskając go na odpowiednią głębokość i pozostawiając miejsce na elastyczną fugę dylatacyjną Sopro Silicon. Aplikacja silikonu jest bardzo prosta. Po nałożeniu masy spryskujemy ją preparatem do wygładzania fug dylatacyjnych, a następnie wygładzamy jej powierzchnię. Aby uzyskać najlepsze parametry fug cementowych, polecamy kilkukrotne zwilżanie ich powierzchni czystą wodą. Dzięki technologii Hydrodur wykonane przy użyciu zaprawy Sopro Safir pięć fugi charakteryzują się efektem perlenia, ograniczając do minimum wchłanianie wody. Dają poczucie pełnego komfortu i pewności, że nawet rozlanie kolorowej cieczy nie spowoduje ich przebarwienia. Można je łatwo czyścić i, co bardzo ważne, mają właściwości antybakteryjne.
A przede wszystkim ku uciesze wszystkich domowników są wodoodporne. W konsekwencji otrzymujemy piękną łazienkę, która dzięki zastosowaniu pełnego systemu produktów Sopro na długie lata pozostanie miejscem odpoczynku i pełnego relaksu. Film prezentuje jedynie wybrane zagadnienia wykonywania prac uszczelniająco-wykończeniowych w łazienkach. W razie pytań prosimy o kontakt z działem doradztwa technicznego.